Dokładnie tak. E, całe budownictwo pasywne, całe budownictwo niskoenergetyczne właśnie polega na tym, żeby zrobić termos. I w kolejności, gdybym miał wymienić, jak należy w tej chwili podchodzić do budownictwa takiego, które będzie energooszczędne, to po pierwsze szczelność. To jest najważniejsza rzecz, bo najwięcej ciepła będzie uciekać Tobie przez nieszczelności. Dopiero po drugie zastanowić się nad izolacją, czy ją poprawić, czy nie. Po trzecie, dopiero na trzecim miejscu zastanawiałbym się nad źródłem ciepła. Czy iść w pompę ciepła, bo to zależy, czy masz niskotemperaturowy system ogrzewania, czy wysokotemperaturowy. Przy wysokotemperaturowym niekoniecznie będzie taniej. Dopiero na czwartym miejscu alternatywne źródła typu fotowoltaika. I taka powinna być kolejność, jeżeli chcesz myśleć też ekonomicznie o swoim budynku. Pozdrawiam, Grzesiek Engelbrecht.